A słyszeliście ten dowcip? Chuck stoi szybciej niż ty biegniesz.
A ten? Chuck tylko raz w życiu miał dublera w filmie, gdy musieli nagrać sceny płaczu.
O kurczę, my tak sobie tylko żartowaliśmy.
Nie lubię żartów.
Ja właściwie to też nie lubię żartów.
A ja to już wręcz nienawidzę żartów.
A co pana sprowadza do nas?
Chodzi o naukę języków obcych w Instytucie Lingwistyki.
To on jest odpowiedzialny za reklamację.
Ja? On jest odpowiedzialny za reklamację.
Co? To oni są odpowiedzialni za reklamację.
Ale ja jestem bardzo zadowolony z waszego kursu.
No to co pana do nas sprowadza?
Nauczyłem się wszystkich języków. Żądam więcej.
A jakiego języka chciałby się pan jeszcze nauczyć?
Niech będzie język ayapaneco.
A ja... My nie mamy Acapulco. Mamy angielski, włoski, hiszpański, francuski, niemiecki, portugalski, wiele innych, ale akurat nie Acapulco.
Wiem, znam je wszystkie. Jakiś problem z ayapaneco?
Nie, żaden problem.
Znalazłem w internecie, że językiem ayapaneco posługuje się obecnie jedynie 12 osób na świecie. Ten język zrodził się na granicy Meksyku i Gwatemali i jest już praktycznie wymarły.
Jak nie będzie kursu, to wy też będziecie wymarli.
Będzie, będzie. Znajdziemy te 12 osób.
Bierzemy się do roboty, zaraz będzie dostępny ayapaneco.
Nawet nie wiesz, jak łatwa i przyjemna może być nauka języków obcych. W naszych kursach Instytutu Lingwistyki mamy dla Ciebie kilkanaście różnych języków. Na ayapaneco jeszcze przyjdzie trochę poczekać, ale myślę, że mamy ten język, który może Cię naprawdę zainteresować. A gdyby nasz kurs jakimś cudem nie spełni Twoich oczekiwań, masz 30 dni gwarancji satysfakcji. Wejdź już teraz na instytutlingwistyki.pl i poznaj język obcy skutecznie.